Dawno, dawno temu, no może nie aż tak dawno, bo raptem parę godzin temu, ale za siedmioma województwami i siedmioma osiedlami w pewnym absolutnie przeciętnym, choć w sumie to trochę bardziej marnym liceum, wydarzyła się niesamowita, świąteczna historia.
Słuchajcie, zasady są jak co roku, czyli każdy losuje kogoś z klasy i kupuje tej osobie prezent. To co? Zaczynamy. Proszę bardzo. A, jest tylko jedna mała zmiana, to znaczy wiele osób prosiło o tak, tak zwany budżet indywidualny, czyli można wydać na przykład dziesięć złotych, ale też jak ktoś chce być krezusem świątecznym, to na przykład może wydać trzysta złotych, czyli jedną czwartą mojej pensji. E, tak.
Wiele jest świątecznych i mikołajkowych tradycji, ale chyba najtrwalszą i niezmienną jest ta, że nigdy jeszcze w jednej klasie nie zdarzyło się, aby każdy wylosował dokładnie tego, kogo by chciał. Czas więc na bazarowy handel nazwiskami. Mm, dobra, inaczej, wielką mikołajkową wymianę losów. Od razu brzmi bardziej magicznie, nie? Niektórzy wymieniają się, bo chcą trafić na kogoś konkretnego, by móc się zrewanżować.
Kogo wylosowałaś?
Mateusza.
O! Może byś się chciała wymienić osobami.
A ty kogo masz?
Jakiegoś randoma. Wow! Jak ta ty jesteś dzisiaj odstawiona, laleczko.
A dziękuję, w tym miesiącu idę w Total Lux Sinsay i... A co to za komplementy? O co ci chodzi?
Mi? O nic, absolutnie, ale co, dlaczego?
Jola, obie wiemy, że jeżeli mówisz takie rzeczy, to nigdy bezinteresownie.
No dobra, chcesz się wymienić osobami?
Chcesz Mateusza? Przecież wy się prawie w ogóle nie znacie.
No tak, racja, ale ostatnio trochę gadaliśmy i sprawił mi taką niespodziankę i chciałabym mu się odwdzięczyć.
Mi to tam obojętnie.
Są też i tacy, którym bardzo zależy, by to właśnie oni mogli dać wybranej osobie coś od siebie.
Kogo masz?
Najmądrzejszą dziewczynę w klasie.
O, czyli Ruda.
Ta. No a ty kogo?
Eee, pff, moją super ex. Co tak patrzysz na mnie?
Chcesz się zamienić, prawda?
Nie? Nic nie mówię przecież.
Stary, śpiewałeś dla niej na apelu, a teraz trzymasz w rękach nazwisko swojej byłej. Ja orłem z matmy nie jestem, ale dwa do dwóch dodać umiem.
Dobra, dawaj! Detektyw się znalazł.
Polecam się.
Kogo wylosowałeś?
Sami zobaczcie.
Uuu, ale ci się trafiło, stary.
No, masz farta, Blecki.
No cóż, na kogoś ten przykry obowiązek musiał spaść, co nie?
Najsmutniej niestety jest, gdy wasze imię jest jednym z tych, którego zdawać by się mogło nikt nie chce mieć.
No i to serio serca czasami nie mają. Przecież ktoś to może przeczytać, może tej osobie być... No, może być tej osobie po prostu smutno.
Wybranie idealnego prezentu do łatwych nie należy, szczególnie dla tych, którzy podchodzą do zadania ambicjonalnie.
Dobra, to po lekcjach idziemy do mnie. Trzeba spisać kosztorys, rozpisać plan zakupowy oraz przygotować przynajmniej trzy propozycje z każdej kategorii cenowej dla każdej z osób. Nula, ty przygotujesz rys psychologiczny każdego z chłopaków. Jula, ty się zajmiesz wyceną. Jasne?
Tak jest.
Dobra, no to do roboty, moje Mikołaje. Ho, ho, ho!
Trzeba jej kiedyś będzie powiedzieć, że te wszystkie jej teksty są cringe'owe.
Wiem, ale nie mam odwagi.
Ja też.
No nic.
Z drugiej strony wybranie prezentu potrafi być dla wielu osób e, prawdziwym wyzwaniem intelektualnym.
Nie wiem, stary, no nie wiem, co mam jej kupić. Co ona lubi?
Ale kto?
Hania.
A, a no tak, byłem z nią. <laughs> Zapomniałem. E, pff, ona lubiła...
No!
No nie wiem, no zawsze jak byliśmy razem, to ja decydowałem o tym, gdzie idziemy, co robimy. Tutaj tego nie ustalimy, musimy się spotkać po lekcjach. E, to co, u Matiego? Git? Tak. Dobra.
A, a fajnie, że ktoś mnie zapytał o zdanie, ale okej.
Faceci rozmawiający o prezentach to dość rzadki widok, dlatego aż sam jestem ciekaw, co takiego panowie wykminią.
Dobra, to Oskara mamy przegadanego. E, Piotr, teraz ty kogo tu masz?
Hanię mam. Hanię.
Hanię. E, dobra, co wiemy o Hani?
Po pierwsze, Hania jest kobietą.
<laughs> Wow, stary. No coś czuję, że to będzie bardzo, ale to bardzo długi wieczór.
No, wiem, jak to brzmi, ale posłuchajcie mnie. Hania, a właściwie Nula, jest już kobietą, nie dziewczyną. Także Piotr, co za tym idzie, nie chcesz jej kupować typowo dziewczęcych rzeczy, typu lalki czy coś, tylko coś poważniejszego.
Samochód!
Stać cię na kupno samochodu dla niej?
No jakiegoś elektryka ogarnę, szybko owinę w panterkę i będzie bardzo ładnie.
Ale czekaj, w sensie mówisz o samochodzie elektrycznym, ale sterowanym, tak?
<laughs> Widziałeś taki spalinowy? Oczywiście, że tak. O czym wy myślicie?
Dobra, zobaczmy, jak sobie radzi płeć piękna i ta nieco mądrzejsza z tym zadaniem.
Dobra, biorąc pod uwagę zakres cenowy przedstawiony przez Julię oraz dane charakterologiczne przedstawione przez Nulę, pozostały nam trzy opcje do wyboru w Sinsay.
No ale dlaczego akurat tam?
Bo tu jest wszystko i to z każdego działu.
Dobra, mamy do wyboru bluzę z Jokerem, wieszak z Lego albo pościel ze Star Wars.
E, wiecie, tak pomyślałam, czy on w sumie będzie wiedział, jak z tego korzystać?
Ale z którego? Z bluzy, pościeli czy wieszaka?
Każdego?
Ach, od razu czuć ten świąteczny klimat zrozumienia i przyjaźni, co nie?
Hania już mamy, tak? Jeszcze kto? <clears throat> Julka? Mati, jakieś pomysły?
Hmm. Ów podarunek winien zaświadczyć jej o mojej przenikliwej znajomości jej osobowości oraz wyrażeniu głębokiej atencji, aczkolwiek bez nadmiernej afektacji.
Mati, stop! Zrozumiałem tylko słowo podarunek. No, stary, musisz coś o niej wiedzieć. No, tyle za nią łazisz, wysil się.
Hmm. W sumie to kiedyś widziałem ją w Sinsay. Oczywiście totalnym przypadkiem, bo przecież nie zmieniłem sklepu na Sinsay po to, by ją tam właśnie spotykać, co też się wydarzyło. Akurat szukałem dla siebie nowych przyborów piśmienniczych, a żeby podszkolić swoje umiejętności w kaligrafii, gdyż...
Do rzeczy, Mati!
No tak. Yy, przeczesywałem półki w poszukiwaniu idealnego mazaka, kiedy zauważyłem ją, jak błądzi między półkami sklepu. Chciałem nawet podejść i zagadać, ale akurat oglądała kapcie, więc było mi trochę głupio.
Dlaczego?
No wiesz, kapcie to jakby prawie element bielizny, w takich momentach nie wypada. W każdym razie widziałem ją, jak zdawała się szukać odpowiedniego pojemnika na żywność.
Ale co, stary, chcesz kupić jej y, pojemnik na drugie śniadanie? <laughs> Czy co?
Ty, no to bardzo porządny prezent, ja bym się ucieszył. Fajna rzecz, fajna rzecz.
Cóż, to faktycznie może trochę zająć. Dziewczyny w tym czasie zdają się dochodzić do, jak to ładnie ujęła Kasia...
Okej, status prezentowy na chwilę obecną. Prezenty dla Kacpra i Piotera są wybrane. Został nam Mati. Jakieś pomysły?
No Mati to taki nerd, no to nie wiem. Star Wars, superbohaterowie.
Okej, dobra, Star Wars, superbohaterowie, coś jeszcze?
Y, tak, ja jeszcze, tak, w sumie, wiecie co, bo mi się wydaje, że Mati sprawia wrażenie takiego geeka, który lubi zgłębiać nieprzeniknioną naturę kosmosu i ma zajawkę na naturę, tajemnicę wszechświata.
<laughs> Stara, nie wiem, co ty masz w tej herbacie świątecznej, ale podziel się z nami.
Chyba pora zostawić naszych bohaterów, niech sobie spokojnie przeglądają Sinsaya dalej, zresztą dotarły dopiero do wystroju sypialni i kuchnia, przed nimi jeszcze cała sekcja gadżetów, ozdób, ciuchów, no sporo tego jest, w sumie sam sobie zaraz poprzeglądam, mam już sporo punktów nabitych. <clears throat> Wracając do tematu, efekty ich prezentowych starań zobaczymy w Mikołajki, czyli dokładnie teraz. Sprytnie z tą narracją wymyśliłem, co? Można łatwo przeskakiwać z wątkami i... Dobra, nieważne, teraz liczy się tylko to, czy każdy jest zadowolony, a po twarzach widzę, że chyba Mikołaj w tym roku się postarał. Bo wiecie, czasami to, co wydaje się absurdalne, potrafi być strzałem w dziesiątkę.
O, Hania, no bo często mówiłaś w klasie, że jest ci zimno i pomyślałem, że to cię trochę ogrzeje.
Jejku, Piotr, jakie słodkie, prześliczne. Dziękuję ci bardzo. A to dla ciebie.
Wieszak z klocków! Będę miał gdzie suszyć majty!
Nie ma za co, <laughs> I guess.
Bywa też i tak, że prezenty są tak nieoczywiste, że mogą być e, źle odebrane.
Um, proszę, to dla ciebie, żebyś więcej pisał czy coś.
Notes? Dzięki. E, dla ciebie.
Dzięki. O, wow, to jest twoje zdjęcie bez koszulki. Super. Dzięki. E, Kasper, czy coś choć raz mogłoby nie kręcić się wokół ciebie?
Ale o co ci chodzi? No moje było przynajmniej przemyślane i od serca. A ty mi dałaś zeszyt do nauki jak jakiemuś debilowi, co uczy się dopiero pisać.
A zajrzałeś chociaż do środka?
Ja przepraszam cię, Kasiu.
Spoko, luz jakby. Dzięki za ramkę.
Kasiu...
Nie no, w sumie to jest w sumie całkiem chyba zabawne, bo jesteś w zasadzie jedyną osobą, która mogła dać komuś na prezent swoje własne zdjęcie, także...
<laughs> No w sumie? <laughs> Tylko ja.
A niekiedy dobrze przemyślany prezent potrafi naprawdę chwycić za serce.
Mati, wiem, że lubisz kosmos, jarasz się fizyką i pomyślałam, że wręczę ci coś, co cię zainspiruje do tego, żeby dalej kroczyć w tej ścieżce i wierzę, że kiedyś polecisz tam.
O kurde, ale super! Dziękuję. A to jest prezent dla ciebie.
Pudełko na ciastka.
To pojemnik na żywność, który nie zawiera toksycznych związków. A w środku są wegańskie, bezglutenowe, bezalergenowe, niskokaloryczne i ekologiczne ciasteczka owsiane. Bo wiem, że nie tolerujesz laktozy i dbasz o środowisko i o siebie też.
Zemdleję za cztery,
Trzy,
Dwa,
Jeden.
Ale dziękuję.
Klasyczny.
Czasami po prostu potrzeba czasu, żeby docenić innych. Więc nawet jeśli początkowo nie czujemy ducha świąt, to ten potrafi nas niekiedy zaskoczyć.
E, panie Konradzie?
Tak.
No chyba nie myśli pan, że o panu zapomnieliśmy.
Kocyk, żeby zawsze było panu ciepło, kiedy musi pan po zajęciach sprawdzać nasze kartkówki, bo w szkole czasami lubią wyłączyć ogrzewanie.
Bambosze, bo wiemy, że lubi pan w nich chodzić po szkole, żeby czuć się bardziej jak w domu.
Kubek na ciepłą kawkę, no bo bez kawy nie jest pan sobą i czasem zapomni naszych imion.
Ramka z naszym zdjęciem, żeby nie zapomniał pan, że jesteśmy pana klasą. Nawet gdy już skończymy edukację.
Dzie- dziękuję, no <clears throat> nie wiem, co mam powiedzieć.
No i tutaj jeszcze takie ode mnie. To jest gniotek antystresowy.
Ja, ja wiem, co to jest gniotek antystresowy, Oskar. No często w myślach miał on twoją twarz.
A co ma pan dla mnie?
I co mam dla ciebie? O, o wiem, postaram się ciebie nie oblać w tym roku z polskiego.
Najlepszy prezent ever.
Widzicie, bo w okresie świąt nie chodzi tylko o to, abyście wy albo ktoś inny poczuł się doceniony. Nie chodzi tylko o tą bożonarodzeniową magię, o ten cudowny klimat, czy też rodzinny nastrój. Oj nie, chodzi przede wszystkim o prezenty. Tak, o prezenty, dlatego zapraszam wszystkich do zakupów na Sinsay, gdzie znajdziecie masę gadżetów, dodatków i prezentów dla każdego. Serio, tam jest masa rzeczy do wyboru i to wszystko w mega spoko cenach. Stwórzcie idealne święta Sinsay. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.